Cześć! Chcę Wam pokazać, jak wymienić nóż w naszej wycinarce do papieru model K B zero dwa. Kupując w zestawie przychodzi pięć noży, pięć sztuk, dwa imbusy, jedna mała śrubka i taki złoty bolczyk. Żeby wymienić nóż, trzeba przede wszystkim odkręcić tutaj te dwie śruby imbusowe, żeby zdjąć dolną podstawkę. Odkręcamy. Teraz ściągamy tą dolną podstawkę, ten pierścień. I tutaj teraz naciskając, możemy sobie, naciskając tę rączkę, możemy sobie wysunąć troszkę ten nóż. No i teraz za pomocą tego drugiego, mniejszego imbusa musimy odkręcić śrubkę, która przytrzymuje nam ten nóż. Ją wystarczy tylko poluzować. I teraz możemy wyjąć, wyjąć całość, wyjąć nóż. No i wymieniamy, tak? To ten złoty bolec może zostać. On tutaj jest zapasowy w komplecie z nożami, ale on jak najbardziej może zostać. Instalujemy nowy nożyk. Wypychamy sobie to z powrotem. Wkładamy. I teraz jest istotne, aby jakoś tak bardzo mocno tego noża tutaj nie dociskać. On sobie tutaj może tak grawitacyjnie opadać i w tym, w tej pozycji dokręcamy sobie mocującą śrubkę. I teraz pozostaje nam tylko założyć z powrotem dolny pierścień i dokręcić z powrotem śrubki. A już teraz nie będę tego dokręcał, tylko pokażę. Dokręcając te śrubki, wycinarka jest gotowa do dalszej pracy i z wymienionym nożem oczywiście. Dzięki za uwagę. W razie jakichś pytań jesteśmy zawsze do dyspozycji pod telefonem oraz mailem.